Wtorkowy poranek zaowocował niecodzienną wizytą w Urzędzie Miejskim. Około godziny dziewiątej przybyła do nas grupa przedszkolaków z niepublicznego przedszkola na Słonecznej Górce. Od progu witała sztumska żaba, której to śladami młodzi odkrywcy przez cały dzień podążać będą. Był oczywiście czas na zdjęcia i wystąpienia na mównicy oraz przymiarki do fotela burmistrza Sztumu. Uczestnicy podczas spotkania zostali poczęstowani jubileuszowym tortem i pamiątkami przypominającymi o sześćsetleciu Sztumu. Leszek Tabor, burmistrz Sztumu, przywitał wszystkie dzieci oraz panie przedszkolanki, po czym odpowiadał na pytania dzieci dotyczące historii Sztumu w kontekście sześćsetlecia.
O co chcielibyście mnie zapytać? To proszę bardzo, niech panią też sobie usiądą.
Jak powstał?
Proszę? Jak powstał świat? To, to ciężkie pytanie. <laughs>
Jak powstał sztum? Jak powstał sztum?
Ja może powiem, jak powstał Sztum, tak?
Ja wiem, jak powstały budynki.
Słuchajcie, tak? Budynki, tak? Bo wiecie, i w tym roku Sztum yy,
Obchodzi swoje urodziny.
urodziny. A wiecie, ile ma, ile Sztum już ma lat?
sześćset.
sześćset, no właśnie, więc zobaczcie. Ty masz ile lat?
Tak jak nasza planeta.
Ty masz ile lat?
sześćset dziewięćdziesiąt.
Pięć, widzisz. A miasto, a miasto ma sześćset.
A ja mam dziewięć.
Słuchajcie, Sztum powstał w takim